Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj będzie deserowo. Oczywiście od kolejnych odcinków zajmę się być może bardziej poważnymi tematami, natomiast dzisiaj będzie coś na słodko, a mianowicie deser budyniowo-galaretkowy z owocami. Zapraszam. Do mojego deseru potrzebuję mleko, oczywiście do budyniu, budyń jak najbardziej, do tego oczywiście cukier, także galaretka, tu mam jakieś galaretki, naturalnie woda oraz owoce. Akurat mam borówki amerykańskie. Żeby zacząć, potrzebuję miarkę wody. Tego chcę zrobić dosyć sporo, więc przewiduję litr wody. Odmierzam litr wody w mojej miarce. <clears throat> Mam litr wody odmierzony. Wlewam mniej więcej tyle do garnuszka. Tutaj on 100 ml mniej więcej mi zostało. Nie, odmierzam całą wodę, daję do garnuszka. I muszę ją najpierw zagotować. <clears throat> Tu będzie się grzała woda na moją galaretkę. Natomiast podobnie robię z mlekiem. Tyle, że <clears throat> czyli mam litr mleka. Upewnijmy się, że aby na pewno tutaj jest litr. Tak, powiedzmy, że tutaj jest litr mleka. I również przelewam go do rondelka, w którym będę gotował mój budyń. Natomiast zostawiam sobie mniej więcej 300 ml powinno wystarczyć na dwa budynie. I te 300 ml wlewam tutaj. I tutaj za chwilę będę musiał rozmieszać mój budyń. Moja miarka już idzie do zlewu, za chwilę się ją umyję. W tej miseczce tutaj mam odmierzone 300 ml mleka. I teraz muszę rozmieszać mój budyń. Czyli wsypuję zawartość tych dwóch torebek budyniu do mojego mleka. Tak, jedna, druga. O.
Ja oczywiście wybrałem sobie budyń waniliowy, bo generalnie najbardziej lubię albo budyń śmietankowy, albo waniliowy właśnie. W każdym razie musi być biały. Na każdy z tych budyniów dodaję po dwie łyżki cukru, tym bardziej, że producent właśnie tak zaleca, że do każdej torebki budyniu należy dodać, czyli na każdą z tych porcji należy przygotować jeszcze dwie łyżki cukru, a zatem w sumie dodaję jeszcze 4 łyżki cukru do mojego mleka z budyniem. No i nie pozostaje mi nic innego, jak to bardzo dobrze, dokładnie rozmieszać. Nie odpaliłem sobie jeszcze tutaj ognia pod moim mlekiem. Właśnie tutaj to robię. Coś nie za bardzo chce się podpalić. No nic, będziemy go musieli niejako zmusić do odpalenia się. O. Zadziałało. Dobrze, nasze mleko się gotuje, a więc mieszamy budyń. Mieszam mój budyń do czasu, aż cała ta mąka budyniowa i cukier bardzo dokładnie się wymieszają w mleku. Powstaje mi w ten sposób zawiesina z tej mąki budyniowej oraz roztwór z cukru. To troszkę potrwa, zatem <clears throat> zobaczymy się za chwilę. Tak, mój budyń w miseczce mam już rozmieszany. On tutaj tworzy takie typowe czerwone, jak gdyby kropki na powierzchni, natomiast cały cukier i cały budyń już jest doskonale tutaj rozmieszany. Powstaje mi właśnie taka zawiesista substancja. Jeszcze sprawdzam, czy gdzieś nie ma jakichś grudek. Jeżeli są, to jeszcze je domieszam do końca, żeby nic tutaj mi nie pływało, żeby było wszystko doskonale rozprowadzone. Wydaje mi się, że jest ok. No i pozostałoby mi teraz przepłukać owoce. Tak jak powiedziałem, wybrałem sobie borówki amerykańskie. Sypuję je na cedzak. Dwie paczki mi powinny wystarczyć na to, co tutaj potrzebuję. Dwie paczki borówek amerykańskich. I to muszę dokładnie opłukać pod bieżącą wodą. Tak, borówki mam opłukane. <clears throat> Na chwilę mogę je sobie odłożyć na bok, <clears throat> żeby mi tutaj nie przeszkadzały.
Natomiast czekam teraz, aż zagotuje mi się mleko. Jeszcze sprawdzam mój budyń, czy na pewno dobrze się przemieszał. Wygląda wszystko w porządku. Mleko powoli zaczyna mi gotować. Mi się tutaj zaczęło już gotować. Jeszcze poczekam, aż podrośnie chwilkę i wlewam do tego mój budyń. O właśnie, wlałem cały budyń. No i teraz musimy go zagotować jeszcze i przez chwilkę gotować, aż stężeje, aż nam około 2 minut, 2 do 3 minut gotujemy taki budyń od momentu, jak ta cała mikstura tutaj zacznie nam lekko bulgotać. Zmniejszamy ogień na możliwie najmniejszy i gotujemy to na malutkim ogniu. Z tej to prostej przyczyny, żeby się nie przypaliło. Jeżeli budyń będziemy gotować na bardzo dużym ogniu, czego już sam niejednokrotnie doświadczyłem, no to budyń ma to do siebie, że lubi się przypalać, a to nie jest do końca tym, co byśmy chcieli. <clears throat> Nasz budyń, pozwalam się naszemu budyniowi tutaj trochę zagotować. Ciut zwiększam płomień, cały czas mieszając i sprawdzam, żeby się to nam wszystko nie przypaliło. Budyń już tutaj zagotował mi się, już pewien czas bulgocze. Za chwilę będzie gotowy do zdjęcia go z ognia i do wlania do moich przygotowanych uprzednio szklanek. Za chwilę Wam pokażę, jak to się tutaj robi. Jeszcze niech ten budyń troszkę się zagęści, zagotuje. W międzyczasie mam przygotowaną chochelkę, którą będę nakładał budyń, oraz przygotowuję sobie herbatniki, o których na początku nie wspomniałem. Natomiast tutaj herbatniki nam się zdecydowanie przydadzą jako dodatek do tego właśnie budyniu. Otwieram te herbatniki, bo one za chwilę mi tutaj będą bardzo potrzebne. Jeszcze przemieszam w międzyczasie mój budyń. On tutaj już się bardzo ładnie gotuje, elegancko. Otwieram do końca moją paczkę herbatników. To tutaj nie jest jakiś taki najlepszy patent, ale dało się otworzyć. Herbatniki na chwilę odkładam na bok. Dobrze. Budyń już jest zagotowany elegancko, a zatem mogę go przekładać do moich szklanek. Skręcam ogień pod budyniem. Tak, tutaj takie eleganckie bąble się nam już robią. Żeby wlać budyń do szklanek, mam taki fajny, ucięty lejek. To nakładam na szklankę.
No i nie pozostaje nic innego, jak przelać budyń. Mniej więcej po dwie chochelki na taką szklankę. Raz i dwa. O. W ten sposób. I przekładam do następnej szklanki. I też dwie chochelki na szklankę. Raz i dwa. Jeszcze upewniam się, czy aby na pewno jest równo tutaj. Tutaj jak gdyby troszkę brakuje, a zatem dodaję troszkę tego budyniu, żeby te porcje były mniej więcej równe. Mam też takie mniejsze nieco szklanki na nieco mniejsze porcje. To tutaj myślę, że jak dam po jednej chochelce, to w zupełności wystarczy. Tutaj daję po jednej chochelce. <clears throat> Sądzę, że powinno w zupełności wystarczyć. <clears throat> I tak. I w ten sposób mogę powiedzieć, że połowa deseru za nami. Rzeczą, jaką robię, to jest mniej więcej dodaję po odrobinie herbatnika do mojego budyniu. Mniej więcej w taki oto sposób. Po dwa herbatniki w zupełności powinny wystarczyć. Daję je w całości, one się doskonale same tutaj w tym budyniu rozejdą, namiękną nieco i w ten sposób umieszczam po dwa herbatniki w każdej z mojej szklance z budyniem. Natomiast w tych mniejszych to daję po jednym. Oczywiście łamię herbatnika na pół i w ten sposób daję po jednym herbatniku do każdej szklanki. Po to, żeby gdzieś tam ten budyń nabrał troszkę innego, troszkę wyrazistszego być może smaku, trochę ciekawszego. To jest gdzieś tam patent, którym też podpatrzyłem i na pewno, na pewno będzie to fajne, smaczne i pożądane. Tutaj jeden nie za bardzo mi się chce postawić, no to go troszkę zmusimy do postawienia się, o, w ten sposób i już będzie dobrze. Tak. Tutaj mam jeszcze jakiś zapasowy budyń mi się zrobił, zostało mi trochę za dużo, więc też mogę kilka herbatników tutaj do środka dać i na pewno będzie to też smaczne. Ok.
Mam teraz mój budyń z herbatnikami i do każdej ze szklanek dodaję trochę owoców, trochę moich czarnych borówek, prosto tak na ten budyń, jak to tutaj widać. W ten sposób one nie utoną w tym budyniu, bo budyń jest dosyć sztywny, dosyć gęsty. Natomiast będzie to idealnie gotowe pod zalanie tego wszystkiego galaretką. Czyli mniej więcej tak na oko daję tych <clears throat> borówek, żeby mniej więcej do 3/4 było to wszystko wypełnione właśnie tymi borówkami. W taki sposób jeszcze sprawdzę, czy to mniej więcej wygląda porówno i za chwilę będę mógł przygotowywać galaretkę. Tym bardziej, że woda pod galaretkę już mi tutaj zaczyna się gotować elegancko, więc śmiało będzie to niebawem gotowe. Wygląda na to, że jest tych owoców tutaj mniej więcej porówno, więc za chwilę będę przygotowywał galaretkę. Na galaretkę tutaj w tym garnuszku już mi się zagotowała. Mam przygotowane dwie galaretki na litr wody. Tutaj widzę, że ta woda już w zasadzie wrze, więc śmiało mogę ją zakręcić. I teraz oczywiście, co bardzo istotne, galaretki nie wsypujemy do gotującej się wody. Owszem, ona musi być gorąca, musi być wrząca. Natomiast galaretki już nie gotujemy po wsypaniu właśnie naszego galaretkowego proszku. Tego się odrobinę nie spodziewałem. Tutaj to mi w pewien sposób zaburzyło niejako moją koncepcję. Natomiast będzie na to trzeba uważać. Jak widać, wykipiało odrobinę. I wsypuję drugą galaretkę w podobny sposób. Będzie trzeba piec umyć jak najbardziej. Tymczasem póki co staram się rozmieszać moją galaretkę bardzo, bardzo dokładnie. Tutaj zebrać z brzegów też to, co tutaj trochę wykipiało. To wszystko muszę bardzo dokładnie teraz rozmieszać, żeby nic mi nie pozostało, żadne grudki. A zatem jak rozmieszam, widzimy się ponownie. Galaretka doskonale mi się rozmieszała, a więc mogę zalewać moje owoce. Więc zalewam <clears throat> owoce mniej więcej tak, żeby była pełna szklanka i również te mniejsze.
Oczywiście ta galaretka, ona nie przesiąknie przez budyń. Ona tutaj zostanie na powierzchni, podobnie owoce. Te owoce nieco pójdą do góry, jak widać, ale to właśnie nic nie szkodzi, to jak najbardziej jest efekt tutaj pożądany. I w ten sposób wygląda mniej więcej nasz deser. Coś takiego, dosyć gorące. Natomiast wygląda to mniej więcej w taki sposób. Deser z owocami, z budyniu i galaretki. Oraz jeszcze w środku z herbatnikami. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz jedyne, co muszę zrobić, pozwolić temu wszystkiemu ostygnąć i na pewno będzie pyszne na kolację, czy też po kolacji do wieczornego jakiegoś usiąścia razem w rodzinnym gronie. Tymczasem, jeżeli filmik Wam się spodobał, w jakiś sposób wydaje Wam się, że możecie przygotować taki deser, coś Wam to dało, zachęcam do kliknięcia łapki w górę, jak również do subskrybowania mojego kanału. Tak jak powiedziałem, dzisiaj to prawdopodobnie jedna z ostatnich rzeczy kulinarnych na jakiś czas. Oczywiście wrócę do rzeczy kulinarnych, bo gotować jak najbardziej lubię. Natomiast od kolejnych odcinków zacznę się zapewne zajmować rzeczami nieco bardziej poważnymi. Gdzieś tam wrócę do językoznawstwa, wrócę do tematów społecznych. Tymczasem, jeżeli filmik Wam się spodobał, zachęcam, kliknijcie łapkę w górę, dajcie suba, a także udostępniajcie moje materiały, bo zawsze sprawia mi radość, jeżeli ktoś może z tego skorzystać. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!